Witam wszystkich, tu Paweł SQ9NRF. Dzisiaj odcinek znowu o wzmacniaczach. Właśnie dzisiaj dotarła do mnie przesyłka zakupiona na AliExpress. Generalnie powstrzymywałem się z zakupem dostępnych tam wzmacniaczy, jednak pod namową jednego z widzów postanowiłem zakupić wzmacniacz pod kątem projektu na pasmo 10 metrów. Generalnie kolega polecił mi kilka wzmacniaczy, które nadają się do pracy, do zakupu i nie palą się zaraz po ich zakupie. Jest to moduł wzmacniacza. Wygląda ono to w ten sposób. Udało mi się go zakupić w dużej promocji. Generalnie taki moduł to jest, jak widzicie, moc 2 W, 33 dB, zakres częstotliwości od 1 do 930 MHz. Układ udało mi się kupić za 4 zł. Trafiłem na świetną promocję. Pierwszy zakup u danego sprzedawcy minus 25 zł. Stąd też dostałem taki moduł za 4 zł. W ciągu powiedzmy niecałych 2 tygodni dotarł do mnie. Wiem, że płytka będzie działać. Zobaczymy jak z tą płytką, czy tutaj informacje, które dostałem od kolegi, się potwierdzą. Tu Wam wkleję jeszcze link. Generalnie, tak jak widzicie, zakres tego wzmacniacza jest dość szeroki, ale dedykowane rozwiązania, praca tego układu jest na zakresie HF. Ja go chcę wykorzystać w paśmie 28 MHz, ale spróbujemy. Nie będę przeprogramowywał tutaj modułu SI. Spróbujemy na niego podać sygnał 11 mW w paśmie 2 metrów. Zobaczymy, jaka moc z niego wyjdzie, czy będzie zbliżona do tej tutaj dedykowanej. No i może też przeprogramuję go na inny zakres. Zobaczymy, jaka moc z niego wyjdzie na niższym zakresie. Generalnie widzicie, jak ta płytka wygląda. O czym nie należy zapomnieć, to przesmarować tutaj kontakt z radiatorem. Myślę, że wiele osób tego nie robi, stąd też informacje, które krążą po sieci, że te moduły się palą, jest związane właśnie z tym, że wszyscy podłączają na żywca, a nikt nie dba o to, żeby tutaj następowała lepsza wymiana ciepła pomiędzy tranzystorem. Samo rozwiązanie jest dość takie, powiedzmy, średnie. Jak widzicie też dokładność wlutowania tego tranzystora jest tutaj, ma dużo do życzenia, no ale na pewno będzie działał przy takim wlutowaniu. Jak widzicie, No jest to, że tak powiem, takie średnie rozwiązanie, jeżeli chodzi o odprowadzanie ciepła. No ale myślę, że jak tam napakuję pasty, to ten układ w jakiś sposób tutaj będzie się chłodził. Zawsze jeszcze można zabudować jakiś radiator, znaczy wentylator na ten radiatorek. No zobaczymy. To tak wygląda ten moduł dedykowany na pasmo KF, a tu Wam wkleję zdjęcie modułu sprawdzonego, który pracuje od 50 MHz w górę, który też z powodzeniem tutaj możecie zakupić i nie powinno być jakichś tutaj rozczarowań. Wszystkie inne moduły raczej bym odpuścił, ponieważ no wielokrotnie tutaj oglądałem w sieci filmy kolegów tutaj z Polski, z zagranicy, że zakupili moduł, a nic nie działa, jakieś błędy w montażu. Stąd też myślę, że lepiej tutaj postawić na jakieś pewniaki. Jak w tym przypadku nie były to zbyt duże pieniążki, no ale nawet szkoda się rozczarować za te 4 zł. Tak to wygląda. Ok. Ja spróbuję moduł za chwilkę rozkręcić, przesmaruję pastą, skręcę, przylutuję przewody zasilające, zmontuję układ, no i zobaczymy, co tutaj się uda z tego uzyskać. Ten moduł planuję zastosować w radiolatarni na pasmo 10 metrów, no i spróbuję tutaj dobudować jeszcze wzmacniacz w klasie C, zwiększający tutaj moc wyjściową z tych powiedzmy 2 watów, bo tyle gdzieś tutaj powinno wyjść w tym zakresie, no przynajmniej 10-15 watów mocy wyjściowej, żeby było z tego modułu po zastosowaniu końcówki mocy. To może tyle, jeżeli chodzi o tą płytkę. Generalnie może tutaj krótka relacja, co się dzieje z projektem na tym module. Jak widzicie, coś tutaj się już pozmieniało. Generalnie prace trwają. Mam nadzieję, że niebawem uda mi się już ją przygotować do uruchomienia. Generalnie tak. Tak jak widzieliście w poprzedniej części, był uszkodzony tranzystor mechanicznie. Udało mi się znaleźć o dziwo jeden, jedyny, może taki, że tak powiem, tutaj traf chciał, że akurat on miał tutaj pracować. MRF 238. Wcześniej tutaj był MRF 240. Ten tranzystor daje 30 W mocy, tamten dawał 40. Myślę, że sygnał, jaki będziemy tutaj podawać na wejście, jest na tyle mały, że powinien wystarczyć i nie powinien być ten tranzystor przesterowany i powinien pracować. Generalnie jakby z tego modułu udało mi się uzyskać około 15 W maksymalnie, bo taka jest moc tutaj licencyjna maksymalna dla radiolatarni w SP, to byłbym zadowolony. Zabudowałem tutaj już gniazdo SMA, wlutowałem, podłączyłem tutaj na kabelku Sygnał wejściowy, całą płytkę odczyściłem, wylutowałem zbędne elementy, chociażby tutaj ten przekaźnik, nie było łatwo, no nie będę ukrywał, praktycznie wylutowanie było bardzo trudne, musiałem go częściowo wyrwać, zniszczyć, no ale na tyle tutaj było mało miejsca, że po prostu gniazdo BNC by mi się tutaj nie zmieściło. Stąd też teraz praktycznie tylko muszę wziąć dokładnie z tego punktu, podać sygnał na drugą stronę, no i przylutować tutaj do wejścia, połączyć z masą. No i zobaczymy. Zobaczymy jeszcze, jak tutaj z filtrem, czy nie będzie trzeba wymienić jakiejś pojemności, ale to zobaczymy po pomiarach. Co jeszcze? Odlutowałem kabelki tutaj zasilające. Muszę to jeszcze tutaj rozpoznać dokładnie, może coś podpowiecie. Generalnie układ ma 3 punkty zasilania. Tutaj był zasilany przewód czerwony, stąd też jakieś bardziej wydajniejsze tutaj było źródło prądowe podpięte. No i tutaj były dwa kabelki o innym kolorze, ale jak widać, ta końcówka tutaj jest w klasie C, ta w C, a ta chyba pracuje w klasie A. No i zastanawiam się, czy tutaj czasem nie był układ tak zrobiony, że tutaj była regulacja napięcia zasilającego i regulacja mocy wyjściowej, albo skokowo, albo no podejrzewam, że to był radiotelefon morski, bo tak też tutaj kolega, który mi przesłał te płytki, wspominał, że też tak go wywnioskowałem, że dużo ma sprzętu właśnie z radiotelefonów z pasma morskiego ze 154, stąd też podejrzewam, że to był jakiś taki lepszy radiotelefon morski i ta końcówka tutaj była gdzieś z tyłu zabudowana na radiatorze. Miał skokową zmianę mocy, podejrzewam, że te 5, 5, 5 albo 1 i maksymalnie te 40 watów tutaj mogło z niego wychodzić. Tranzystor wlutowany. Najważniejsza sprawa, którą muszę zrobić, to muszę zamocować go na radiatorze. Tak jak widzicie, mamy tutaj do rozwiązania układ z dwoma tranzystorami. Jeden jest troszkę niżej, drugi wyżej. W pierwszym rozważałem tutaj różne rozwiązania. Jak widać, było tutaj takie wybranie i tutaj był chyba taki mniejszy radiator. On chyba też tutaj był przykręcony tutaj śrubką i tutaj za pomocą tego tranzystora i tutaj był na paście osadzony, podejrzewam, w jakimś wgłębieniu wyfrezowanym w radiatorze. Ja to chcę zrobić tak, że tą blachę ekranową będę chciał wyciąć po całym obwodzie, po obwodzie tutaj tak jak jest, skrócić te dystanse, te tuleje dystansowe Radiator, no myślę, że ten sam, który był na tamtym wzmacniaczu. Zastosuję tutaj właśnie osadzę na tym tranzystorze. Zrobię tutaj podebranie pod ten tranzystor tak, żeby on się schował i dociskał tutaj tą powierzchnią do tego wgłębienia. No i całość będzie przykręcona do radiatora i na to będzie ta blacha ekranowana, oryginalna z tego pudełka. Zobaczymy jeszcze, jak z napięciem zasilającym, czy na wszystkie piny podamy takie samo napięcie, czy na przykład tutaj te 13,7, a tutaj jakieś niższe. No, zastanawiam się jeszcze, muszę posprawdzać, przeliczyć sobie tutaj te rezystorki, jak ten układ tutaj jest wysterowywany. No i zobaczymy. No mam nadzieję, że tutaj podanie tego sygnału około 11 mW spowoduje tu już jakieś sensowne wzmocnienie. No ten tranzystor maksymalnie przy podaniu właśnie maksymalnie daje 5 watów. On stosunkowo jest mały jak na 5 watów, ale no jeżeli będzie gdzieś dobrze chłodzony, będzie przylegał, będzie zatopiony w paście, jak to było, widzieliście oryginalnie. Mam nadzieję, że tutaj będzie w miarę wydajnie pracował. Żeby akurat dać około 15 watów mocy tutaj z tego układu, wstępnie sobie tutaj tak przeliczałem te parametry, no tutaj 11 mW, no powinno dać około 10-12 watów. No zobaczymy, czy tak będzie. Stąd też myślę, że ten tranzystor nie będzie tutaj mocno wytężony. Jak da te 1,5 wata, to będzie wszystko z tego układu. To może tyle, jeżeli chodzi o ten moduł. Jak coś zrobię więcej, oczywiście wracamy do tematu wzmacniacza na pasmo 144. Mam nadzieję, że się uda. Oczywiście zawsze moglibyśmy zastosować chociażby taki moduł z AliExpress na pasmo, które Wam tutaj wkleję, na 144, na pasmo UKF-u od 6 metrów, który chodzi. No i można byłoby dobudować tylko jednotranzystorowy wzmacniacz, który by podbijał sygnał z tych 2 watów. Dobra, to tyle. Wracam do tamtego układu. No i widzimy się za chwilę. No to mam odkręcone tutaj śrubki. Chwila prawdy. No jak widać, układ nie był niczym posmarowany. Spróbujemy posmarować tutaj teraz pastą. No zastanawiam się, czy po całości. Spróbuję dać po całości generalnie cienką warstwę, bo tutaj akurat pasta myślę, że nie zaszkodzi, a będzie odbierać ciepło z całej tej powierzchni. Tu podejrzewam, że są zabudowane jakieś tulejki przewodzące z drugiej strony.
No tak mi się przynajmniej wydaje. No zobaczymy, w jaki sposób tutaj jest to wszystko rozwiązane, choć te piny tutaj nie wyglądają na tulejkowe, żeby tutaj było jakieś przewodzenie, no ale może mi się akurat tylko tak wydawać. Tak to wygląda z bliska. No, bardzo prosty układ. Ok, smarujemy pastą, no i podłączamy. No i mamy układ podłączony. Generalnie widać, że są tutaj tulejki, ponieważ jak lutowałem przewód masowy, jest dość duży odbiór ciepła, ciężko zagrzać ten punkt, stąd też jest przewodzenie w drugą stronę i jest też tutaj tulejka do masy z drugiej strony, stąd już na pewno widzę, że płytka jest dość dobrze wykonana. Zalałem tutaj też te punkty pastą dodatkowo. Tutaj aż ta pasta wypływa wkoło tego tranzystora, więc ten docisk, który tutaj jest zastosowany, powoduje, że ta pasta, nadmiar pasty lekko wycieka. Zagrzejemy układ, zobaczymy, rozgrzeje się ta pasta, myślę, że dodatkowo ułoży, no i powinno być wszystko dobrze. Układ podłączony, zasilanie jeszcze sprawdźmy, no i będziemy podłączać. Napięcie zasilające podane, prąd zerowy, stąd też widać, że nie ma tutaj żadnych błędów w druku, powinno być wszystko dobrze. No i zobaczymy, co będzie po podaniu sygnału. Ja sobie tutaj już przygotuję reflektometr. No i odpalamy układ SI. Układ zasilony. Nie ma żadnej reakcji. Czyżby moc za mała? Sprawdźmy, czy wszystko... Przewody niepodłączone, zasilające do zasilacza. <laughs> Mały falstart. Już myślałem, że układ nie działa. No to jeszcze raz. Przewody podłączone. Załączamy. Mamy jakiś prąd. 230 mA. Dioda. Nie wiem, czy to widać, ale pali nam się tutaj dioda zasilająca. No i podajemy sygnał z SI. Pyk.
Skoczył nam prąd. Mamy tutaj 3 waty. Widać, układ pracuje. Daje dokładnie 2,85 W. Jakieś nieduże dopasowanie. No nie ma tutaj obwodu strojącego. Ta impedancja też jest przypadkowa. Podajemy teraz na niego cały czas sygnał ciągły sterujący. Niech sobie chwilę popracuje. No widać, że układ ruszył. Ku mojemu zaskoczeniu układ daje 2,9 W na deklarowane 2 W. Nie wiem. Muszę dokładnie sprawdzić, jaka jest maksymalna moc sterująca. W tej chwili 11 mW wchodzi na ten układ. No i to wszystko pracuje. Jak widać, niedużym nakładem za 4 zł. Jeden tranzystor 2N BFW 16A kosztuje 15 zł. Nawet gdyby liczyć, że tą płytkę kupi się za 30 zł, stąd też myślę, że widać, że mamy tutaj już na wzmacniaczu konkretną moc wyjściową, taką, której nie udało nam się uzyskać z tamtego wzmacniacza. Nie będziemy go męczyć ciągłym sygnałem. Wyłączymy na chwilę. No i spróbujemy porobić jakieś testy. Jest bardzo dobrze, 3 waty z tego układu. To już konkretny sygnał. Przypominam, to jest zakres pasma 2 metrów. Ciekawe, ile ten układ da w paśmie 28 MHz. Ok. Kolejny test. Płytka nie grzeje się mocno, więc myślę, że cały układ jest dość wydajny. Sprawność układu ze wstępnych wyliczeń około 70%, więc też bardzo dobrze. Ok, to może tyle, jeżeli chodzi o tą płytkę. Tyle w tej części. Może jak przeprogramuję SI na inną częstotliwość, zrobimy pomiary innym przyrządem. Akurat ten reflektometr nie będzie wiarygodny w zakresie 30 MHz. Stąd też będę musiał podpiąć układ pod inny reflektometr i pomierzyć dokładną moc wyjściową, więc nie będę teraz już kombinował. Spróbuję to potestować w paśmie 2 metrów. No i zobaczymy, jak układ pracuje. Na pewno udało się uzyskać większą moc niż deklarowana tutaj przez producenta. To tyle w tej części. Dzięki za uwagę. Zapraszam do subskrybowania kanału, jeżeli film Ci się podobał. Zapraszam do dania łapki w górę. No i do usłyszenia wkrótce. Cześć!